Wóz. <laughs>
Dzisiaj Dzień Niepodległości, widać tu flaga.
Tak jest, jest flaga.
Tu jest Kołodziej, nie Stelmach.
No nie wiem, czy Kołodziej, czy Stelmach, trudno powiedzieć. Zdania są podzielone. Może być Kołodziej, może być Stelmach. Zależy chyba w jakiej części, kto tam tak tłumaczy.
No tutaj mamy akurat część stolarską robione, to można powiedzieć, że stolarz, tak? Czy cieśla bardziej?
Nie wiem, jak to się nazywa.
Ale ma pan pytanie, że już naprawdę to.
<laughs> Wacek zadaje trudne pytania dzisiaj.
No dobra, już nie będziemy w to wchodzić. Ale tutaj widać są te zrobione błotniki, tak? Czy jak to są?
Tak?
To są błotniki?
To są błotniki drewniane.
Dębowe.
Dębowe.
Ile lat były robione?
No one były sezonowane chyba około 5 lat.
Ze 4?
5 lat temu było, takim urządzeniem były naparowane, tam około pół godziny i wtedy jak się naparuje dobrze drzewo, to wyginają się ładnie na kolanie. Były wygięte, a później były sezonowane schły tak długo, no i teraz już są jako gotowy produkt.
Aha. Czyli jak je się wygięło na kolanie, to już one tak zostawały? Czy one odbijały?
Nie no, trzeba później je zostawić na takim kopycie, nie? Na którym wyschną. Ale generalnie drzewo, jak się tam go dobrze naparuje, to można go na kolanie wyginać. Jest na tyle elastyczne się robi, nie?
No to niesamowite. I to tym bardziej, że to jest dąb, bardzo twarde drewno.
No to jest dąb. To błotniki były dębowe i są dębowe. Tutaj te żerdzie były świerkowe, są świerkowe. Jest tak zrobiony, jak był w oryginale praktycznie. Tutaj nie ma żadnych tutaj tak zmian szczególnych. Jest dokładnie tak, jak był wykonany w oryginale, dokładnie w tych samych wymiarach.
A tutaj...
Także praktycznie oryginalny wóz.
A ta podłoga tutaj jest z dwóch desek, to też w oryginale było z dwóch? Czy to tak akurat wypadło?
To akurat tak wyskoczyło, ale przeważnie no, tam z czego mieli, pewnie z tego zbijali podłogi. Akurat odnośnie podłogi to nie chcę się wypowiadać, bo nie wiem. Zbiłem taką podłogę, żeby coś tutaj w środku było. Pewnie takie podłogi zbliżone były do tej.
Bo tu widzę na gwoździe jest przybita, nie jest przykręcona, bo też było na gwoździe, tak?
Nie jest zbita na gwoździe. Nie, nie, ona jest tylko zbita i wsunięta, nie? Ona tylko jest wsunięta. No tak praktycznie to tam można by było ją tam czymś może przymocować później na jakieś tam gwoździe. Do tych głównych regali tutaj, nie?
To tu są ławki i tutaj je można sobie dać bliżej, tak?
Tak, no to tak miały ławki wozy, nie?
I może być ich więcej, mniej.
Pewnie tak, zależy na ile osób trzeba autobus po prostu <laughs> przebudować. Ile osób chce podróżować tym wozem.
Bo tu widzę tak, stare koło leży, a tu przyjechały chyba nowe koła, tak?
Tak, to jest stare,
Ale tutaj...
tak, te były dokupione to gdzieś z góry. Z internetu kupiłem. Udało się ładne kupić koła, bo tamte to były mocno pognite, one są bardzo sfatygowane. Ten wóz widać musiał pracować kiedyś dosyć sporo, bo był dosyć zniszczony, także chyba na pewno nie stał na wystawie, tylko raczej pracował.
Czyli jakiś, można powiedzieć, to kto jeździł nim nie rolnik, tylko pan, tak?
Nie wiem. Nie wiem, trudno powiedzieć.
No ale no, to nie jest rolniczy chyba wóz takim.
To jest raczej wóz, tak, to jest wóz, tak jak kiedyś mi tam opowiadał, to jest wóz taka dorożka, którą się jeździło do miasta, na zakupy i tak dalej.
Aha, czyli to był taki...
Czyli to było taki w gospodarstwie był jako wóz wizytowy, tak?
Na niedzielę.
Na niedzielę, niedzielny do kościoła.
No bo z rolniczego punktu widzenia za dużego sensu nie ma, no bo jak tu zboże nasypiesz?
No taki samochód dawnych czasów, jednym słowem, tak?
No właśnie. No bo tutaj co, jedynie można było zwozić siano trochę.
No zboża, ziemniaków, niczego się do niego nie załaduje zbytnio.
Albo chyba, że
Nie, bo to były tak naprawdę ta góra jest wymienna, nie? Górę się wymieniało, bo on się po prostu ściąga bardzo prosto.
To ona nie jest przykręcona na sztywno?
Ona w tej chwili jest, tu jest tak praktycznie chyba na dwie śruby i tam jest sworzeń. Czyli tak naprawdę górę się ściąga, demontuje i pewnie wkładało się drugą górę, która była przeznaczona bardziej do transportu takiego jakiegoś tam właśnie jak do ziemniaków, czy do jakiegokolwiek transportu w gospodarstwie. A to był wóz wizytowy wyjazdowy.
Mhm.
Czyli co, góra była przemienna?
Czyli tak jakby nadwozie można było zmienić.
Tak, tak myślę, że w tej chwili dużo nie kosztuje, ale tak no właśnie tu rozmawialiśmy z Sylwkiem podczas jak robiliśmy, że kiedyś wydatek kupienia takiego wozu na pewno w gospodarstwie to też był niemały wydatek. Myślę, że trzeba było sobie kilka lat pracować, żeby zapracować na taki wóz w miarę nowy. Na pewno nie były to tanie rzeczy.
No dziś jakby taka seryjna produkcja gdzieś w Chinach była, no to taka zrób to sam, w kartonach spakowane.
No Chińczyków klepane. Wersja IKEA.
No tak, myślę, że taki, nie wiem, stolarz czy stelmach produkujący takie wozy, to myślę, że wyprodukowanie takiego wozu spokojnie zajmowało mu może 2-3 miesiące. Bo zrobić wszystko, pozyskać materiał i zrobić wszystkie koła, wszystko po kolei, to myślę, że nawet nie wiem, czy w 3 miesiące był w stanie to zrobić.
No przy produkcji jednego, ale jak ktoś robił produkcję seryjną, robił tego, fabryka pewnie robiła to setki, schodziło miesięcznie.
No nie wiem, czy wozy były produkowane przez fabryki kiedyś?
Mi się zdaje, że tak. W Słupsku chyba była fabryka takich pojazdów.
Fabryka wozów.
No wszystko produkowały fabryki tak naprawdę.
No to raczej była produkcja seryjna.
No to wtedy
<clears throat> Zależy może w jakim okresie i zależy gdzie.
stolarze, stelmachowie ewentualnie remontowali tylko, tak? Czyli później był remont.
Możliwe, że robili też wszystko od podstaw.
Pewnie mogłeś sobie zamówić wóz z fabryki, który nie był idealny, taki nie był dopieszczony, a mogłeś sobie zamówić wóz od...
Czyli zajeżdżało się do takiego punktu dealerskiego jak AgroSieć i stały same wozy, tak? <laughs> Oj, poproszę, ten większy, mniejsze wyposażenie <laughs> zamawiało się, można było odebrać. Konkretny.
Możliwe, że tak było.
To trzeba by dziadka zapytać, chociaż dziadek też tych czasów raczej nie pamięta.
Trzeba by było. No, okucia są zachowane w oryginale, tak jak były. Fajne te okucia są.
Nie, no pięknie to wygląda, nie?
Bardzo fajnie wyglądają.
Takie artystyczne są.
Artystyczne, no to było artystyczne.
To dekoracje są.
No tutaj tu akurat odtworzyliśmy te blachy, bo tam te oryginalne nie nadawały się do zainstalowania, to są odtworzone, ale też w oryginale. No wszystkie nakrętki kwadratowe, tutaj nie ma nigdzie okrągłych. Wszystkie nakrętki udało się odzyskać, są kwadratowe.
Mhm.
Tak samo jak i śruby kwadratowe, nie? W oryginale. Te też są wszystkie śruby tutaj porobione w oryginale kwadratowe.
Dla kucia też te są takie, tu bardzo ładnie to było wykonane. Nie wiem kto to, jak to jakaś fabryka ktoś wykonywał. Ten hak do zapięcia jest naprawdę bardzo artystycznie ładnie zrobiony.
Ktoś już miał wprawę do tego.
Ktoś już miał wprawę.
No jest ładny, ładny wóz. Na dwa konie.
Tak, wreszcie teraz to rozwiążę sprawę transportu pod kombajnem. <laughs> W przyszłym roku.
Aż taka mała wydajność będzie? Czy planowany kombajn z workownicą?
Nie, trawa jest lekka, to pod trawę.
No, trawa jak się będzie słabo sypać, to myślę, że się nie wysypie z tego.
No nie powiem.
Myślę, że przy jechaniu jest prawdopodobne, żeby ją zwiało.
Jak będzie wilgotna, to by się trzymała.
Nie, też przez to by wyleciała.
Nie, przeleciałaby.
Aż tak nie jest sztywna, ale jest sztywna.
Nie, bo tutaj ponoć trzeba przepleć jeszcze jakąś tym wikliną czy czymś. Mówią, że to się plecie.
Tak, to były przeplatane wikliną, niektóre, chyba nie wszystkie.
A to jakby go przepleść, to wtedy może by jakby była mokra, to wtedy mogłaby nie wylecieć.
Można spotkać.
Mhm.
To znaczy pytanie, czy ktoś sobie we własnym zakresie plótł taką wikliną, czy to były takie wyprodukowane z wikliną. Nie wiem, kto to wie, jak to kiedyś było robione. Tych ludzi, co to robili, już praktycznie na pewno nie ma i nikt nie jest w stanie powiedzieć dokładnie, jak to wyglądało.
No, to prawda, kosze wiklinowe, wszystko było kiedyś z wikliny. Teraz wszystko jest z wiadra, z metalu, z plastiku.
No zostało tak naprawdę doczyścić ten wóz, bo zostało doczyszczenie i takie prace wykończeniowe. Także trzeba go doczyścić, zaolejować na tą chwilę. Tak samo doczyszczenie tutaj wszystkich tych elementów, jak tutaj ostrzyki, nie ostrzyki, to wszystko trzeba po prostu, wodą było polane, suche było i mocno się miało, ale to doczyścimy, trzeba podoczyszczać i zakończyć pracę i będzie, jak to Kazimierz mówi, miodzio. <laughs>